Witajcie, moi drodzy, w Ciszej niż Myśli. Dzisiaj chciałem kilka słów powiedzieć o sobie. Dłuższa wersja tego filmu jest na YouTube, na moim kanale. Na moim profilu macie link do tego kanału. Moi drodzy, chciałem jeszcze raz potwierdzić, powtórzyć to, że to, co mówię, mówię z własnego doświadczenia. Swoją historię zaakceptowałem, bo nie byłbym, gdyby nie ona, dzisiaj tu, gdzie jestem teraz. Sponiewierała mnie. Sponiewierało mnie moje życie, owszem. Doświadczyłem wiele. Byłem wykładowcą na dwóch uniwersytetach. Dowiedziałem się, że jestem nierozwojowy, mimo że przed 30 obroniłem doktorat. Byłem sprzedawcą, byłem pracownikiem magazynu. To, że byłem bezdomnym, już Wam mówiłem. Pracowałem też wraz z osadzonymi w zakładach karnych. I czego doświadczyłem? Doświadczyłem tego, że czas być wolnym. Po pierwsze, praca z różnymi ludźmi, czy niepełnosprawnymi, czy właśnie osadzonymi, otworzyła mi oczy, że każdy człowiek jest wielki, że nie jestem nikim lepszym. Drugie, co nauczyła mnie, by unikać trzech grup ludzi. Kreatorów mojego życia, pod których próbowałem się podporządkowywać i bardzo wielką cenę za to zapłaciłem. Ludzi struktur i schematów, od których też się wyzwoliłem, bo zapłaciłem bardzo wielką cenę za to. I pseudopomagających, którzy dadzą ochłap, a wiele żądają w zamian. Też bardzo wiele zapłaciłem za to. Dlaczego mówię o tym? Bo to, co mówię, mówię z doświadczenia i jeżeli nawet chociaż jednej osobie to pomoże, to już będzie dla mnie wielki sukces. Już będę się tym bardzo cieszył. Kiedy odciąłem się od mojej przeszłości, od ludzi, a znakiem tego stało się dla mnie zgubienie mojego telefonu, gdzie musiałem nowy numer mieć i po prostu sobie wybrałem, z kim chcę mieć kontakt. Odetchnąłem głębiej. Jestem wolny. Jestem niezależny od nikogo. I tego Wam życzę.